Zapomnijcie na chwilę o błyskawicznych kopnięciach czy nadludzkiej sile mięśni, którymi karmiło nas kino przez dekady. To nie one uczyniły Bruce'a Lee niepokonanym wojownikiem w brutalnym, realnym świecie. Wyobraźcie sobie człowieka o drobnej budowie, ważącego zaledwie 60 parę kilogramów, który potrafi zneutralizować znacznie potężniejszego przeciwnika, zanim ten w ogóle zdąży mrugnąć okiem. To brzmi jak kolejna legenda wymyślona przez Hollywood, ale prawda historyczna jest znacznie bardziej przerażająca i fascynująca. Bruce Lee odkrył fundamentalny błąd w ludzkim mechanizmie walki, lukę w systemie reakcji, która pozwalała mu kończyć starcie, zanim pierwszy cios został w ogóle wyprowadzony. To nie była magia, lecz chłodna kalkulacja i technika, która przez lata pozostawała ukryta pod warstwą filmowych efektów specjalnych. Nazywano to sztuką walki bez walki, ale w rzeczywistości był to swoisty kod, który łamał wszystkie ustalone zasady tradycyjnych sztuk walki. Przez lata ten sekret był błędnie interpretowany przez amatorów i zazdrośnie strzeżony przez mistrzów starej daty, którzy bali się jego skuteczności. Dzisiaj odsłonimy tę zasłonę milczenia i pokażemy wam precyzyjny mechanizm, który sprawił, że ten człowiek stał się żywą, niepowstrzymaną bronią. Przygotujcie się na prawdę, bo to, co za chwilę usłyszycie, na zawsze zmieni wasze spojrzenie na to, czym jest prawdziwa walka. Był rok 1964, duszne i ciasne pomieszczenie w Oakland w Kalifornii, z dala od blasku fleszy i wiwatujących tłumów, gdzie miało miejsce wydarzenie, które na zawsze zmieniło historię. To tutaj, w absolutnej tajemnicy, stanęli naprzeciw siebie dwaj mężczyźni. Wong Jack Man, szanowany strażnik chińskiej tradycji, oraz młody, gniewny reformator, Bruce Lee. To starcie nie miało absolutnie nic wspólnego z perfekcyjną, płynną choreografią, którą znamy z kinowych ekranów. Było to brutalne, chaotyczne zderzenie dwóch odmiennych światów. Nie było tu miejsca na filmową finezję. W dusznym powietrzu słychać było jedynie ciężki, urywany oddech, nerwowe szuranie butów o podłogę i tępy, nieprzyjemny odgłos uderzeń. Bruce zaatakował z furią huraganu, próbując zakończyć walkę błyskawicznie, ale jego przeciwnik, walczący z defensywną precyzją, nie dawał za wygraną, zamieniając minuty w wieczność. Ten pojedynek obnażył bezlitosną prawdę o realnej walce. Jest ona brudna, nieprzewidywalna i nie poddaje się żadnym scenariuszom. Kiedy walka wreszcie dobiegła końca, a kurz bitewny opadł, Bruce Lee zwyciężył, ale zamiast euforii i triumfu czuł w sobie narastającą, palącą frustrację.
Stał tam, łapiąc łapczywie powietrze, zszokowany tym, jak bardzo ten krótki pojedynek wydrenował go z energii i obnażył braki w jego kondycji. Zadawał sobie wściekłe pytanie, jak to możliwe, że techniki, które z takim oddaniem szlifował latami, okazały się tak mało efektywne i energochłonne w starciu z żywym, oporującym przeciwnikiem. Zrozumiał wtedy bolesną prawdę, która dla wielu była nie do przyjęcia. Tradycyjne formy, sztywne postawy i rytualne ruchy były dla niego jak kajdany, które krępowały jego naturalny instynkt przetrwania. To nie był zwykły wygrany pojedynek, ale brutalny moment przebudzenia, w którym Bruce uświadomił sobie, że teoria drastycznie rozmija się z praktyką. Właśnie w tej chwili, pośród zmęczenia i złości, narodziła się w nim obsesja, by odrzucić to, co zbędne i stworzyć system absolutnie skuteczny. Po tamtej nocy Bruce zamknął się w swoim świecie, analizując każdy ruch, klatka po klatce, z determinacją naukowca szukającego lekarstwa na śmiertelną chorobę. Zrozumiał, że największym wrogiem wojownika nie jest przeciwnik, ale ludzka natura, która instynktownie każe nam czekać na cios, by dopiero potem na niego odpowiedzieć. To naturalne opóźnienie, ta ułamkowa część sekundy potrzebna na reakcję obronną, jest w rzeczywistości wyrokiem śmierci w starciu ulicznym, gdzie nie ma sędziego ani zasad. Bruce doszedł do wniosku, że poleganie na refleksie to gra w rosyjską ruletkę, prędzej czy później trafisz na kogoś szybszego i przegrasz. Tradycyjne szkoły walki, od karate po klasyczne kung fu, przez wieki uczyły rytmicznego tańca, blok, a następnie kontratak. Sekwencja raz, dwa, raz, dwa. Bruce uznał to podejście za niebezpieczną stratę czasu i energii, wprowadzając koncepcję, która wstrząsnęła fundamentami ówczesnych sztuk walki i oburzyła konserwatystów. Jego odpowiedź brzmiała: przechwytywanie, uderzenie w tym samym momencie, w którym przeciwnik dopiero inicjuje swój atak, zamieniając obronę i atak w jeden nierozerwalny ruch. Zamiast czekać, aż pięść wroga zbliży się do jego twarzy, Bruce uderzał w rękę lub nogę oponenta w połowie drogi, gasząc płomień ataku, zanim ten zdążył wybuchnąć. To nie była wschodnia mistyka, lecz brutalna fizyka i zaawansowana psychologia behawioralna, którą Lee opanował do perfekcji. Obserwując subtelne sygnały mowy ciała, zauważył, że zanim człowiek wyprowadzi cios, jego ciało zdradza ten zamiar ułamek sekundy wcześniej. Gwałtowny wdech, lekkie napięcie ramion czy minimalne przeniesienie ciężaru ciała. Właśnie w tej martwej strefie, w chwili mentalnego przygotowania, przeciwnik jest najbardziej bezbronny, a jego umysł zajęty planowaniem ataku, co czyni go idealnym celem. Bruce Lee stał się mistrzem czytania tego niewidzialnego rytmu strachu i agresji.
Wchodził w tempo przeciwnika niczym fałszywa nuta, która burzy całą melodię, co całkowicie dezorientowało każdego, kto próbował walczyć z nim według podręcznikowych zasad. Zamiast cofać się przed nadchodzącym uderzeniem, on skracał dystans, wchodząc w zasięg rażenia z chirurgiczną precyzją, zanim cios wroga zdążył nabrać pełnej mocy kinetycznej. Ta filozofia wymagała jednak czegoś więcej niż tylko szybkości. Wymagała absolutnej pewności siebie i gotowości na ryzyko, na które niewielu mogło sobie pozwolić. To była ostateczna forma ekonomii ruchu, żadnych zbędnych gard, żadnych ozdobnych pozycji, tylko czysta niszczycielska skuteczność wymierzona prosto w intencję wroga. Droga pioniera jest zawsze drogą samotną, a cena za wyprzedzanie swojego czasu bywa niezwykle wysoka, o czym Bruce Lee przekonał się na własnej skórze. W oczach konserwatywnego świata sztuk walki, który czcił hierarchię i nienaruszalność dawnych przekazów, Lee nie był geniuszem, lecz niebezpiecznym heretykiem i arogantem. Został zepchnięty na margines przez społeczność, która powinna go wspierać, oskarżany o zdradę sekretów i brak szacunku dla dziedzictwa przodków. Dla dojrzałego mężczyzny, który poświęcił życie na doskonalenie swojego rzemiosła, ta izolacja była gorzką pigułką do przełknięcia, ale była też koniecznym paliwem do dalszego działania. Bruce nie walczył z tradycją dla samej zasady czy młodzieńczego buntu. On wypowiedział wojnę czemuś znacznie gorszemu, martwocie i bezmyślnemu powielaniu schematów, które przestały działać w realnym świecie. Widział, jak mistrzowie chowają się za mistycyzmem i tytułami, podczas gdy on szukał brutalnej, namacalnej prawdy, która obroni się w starciu z każdym przeciwnikiem. To właśnie ta niezgoda na przeciętność pchnęła go do bezprecedensowych eksperymentów, które w tamtych czasach uchodziły za szaleństwo. Bruce Lee zamienił swoje ciało w laboratorium, a swój umysł w bibliotekę, studiując dyscypliny, którymi chińscy mistrzowie gardzili jako barbarzyńskimi. Godzinami analizował pracę nóg Muhammada Alego, fascynując się tym, jak bokser wagi ciężkiej porusza się z lekkością tancerza, unikając ciosów o włos. Rozkładał na czynniki pierwsze zachodnią szermierkę, adaptując jej błyskawiczne, liniowe pchnięcia do walki wręcz, co dało mu przewagę zasięgu i szybkości nad klasycznymi stylami. Nie bał się czerpać z judo czy zapasów, rozumiejąc, że walka to nie tylko stójka, ale totalny chaos, w którym trzeba umieć przetrwać w każdej płaszczyźnie. To nie było bezładne mieszanie stylów, jak wielu błędnie sądziło, ale proces alchemicznej destylacji, wrzucanie wszystkiego do ognia, by wytopić czyste złoto i odrzucić żużel.
Bruce Lee stał się inżynierem ludzkiego ciała, odrzucając narodowe uprzedzenia i stylistyczne dogmaty na rzecz czystej biomechaniki i fizyki. Był w tym procesie osamotniony, niezrozumiany i często wyśmiewany, ale jak każdy prawdziwy wizjoner wiedział, że historia przyzna rację temu, kto odważy się pójść własną ścieżką. To właśnie w tym tyglu samotności i odrzucenia hartowała się jego filozofia, która miała wkrótce wstrząsnąć światem. W końcu nadszedł ten moment. Chwila absolutnego olśnienia, która często przychodzi po długich okresach ciemności i zwątpienia. Bruce Lee, analizując tysiące lat ewolucji walki, dotarł do wniosku tak prostego, a zarazem tak wstrząsającego, że zmienił on na zawsze paradygmat sztuk walki. Zrozumiał, że najlepszą techniką jest brak techniki, a najlepszą formą jest brak formy. Uświadomił sobie, że największym wrogiem wojownika na polu bitwy nie jest człowiek stojący naprzeciwko, lecz jego własne nawyki, przyzwyczajenia i schematy myślowe, które czynią go przewidywalnym. Przez lata mistrzowie uczyli, że bezpieczeństwo leży w strukturze, w sztywnych gardach i wyuczonych sekwencjach. Bruce obalił ten mit, twierdząc, że w chaosie prawdziwej walki każda struktura jest w rzeczywistości klatką, która ogranicza potencjał i daje przeciwnikowi punkt zaczepienia. Wtedy właśnie, w 1967 roku, Lee nadał nazwę swojej filozofii, tworząc Jeet Kune Do, drogę przechwytującej pięści. Jednak co niezwykle istotne i często niezrozumiane, Jeet Kune Do nigdy nie miało być kolejnym stylem do postawienia na półce obok karate czy judo. Bruce stworzył coś, co można określić mianem antystylu. To była rebelia przeciwko krystalizacji, przeciwko zamykaniu żywego, pulsującego chaosu walki w martwe ramy regulaminów. Twierdził, że style dzielą ludzi, zmuszając ich do walki w sposób nienaturalny, zgodny z dogmatami dawno zmarłych mistrzów, zamiast w zgodzie z własną biomechaniką i chwilą obecną. Jeet Kune Do było więc zaproszeniem do odrzucenia wszystkiego, co zbędne i powrotu do pierwotnej, instynktownej skuteczności. Sercem tej nowej filozofii stała się metafora, która do dziś rezonuje w umysłach ludzi na całym świecie, wykraczając daleko poza ramy sportu. Bądź jak woda. To nie była tylko poetycka fraza, ale głęboka egzystencjalna strategia przetrwania i dominacji. Woda jest najpotężniejszym żywiołem właśnie dlatego, że nie posiada własnego kształtu. Nie można jej złamać, bo nie jest sztywna.
Nie można jej zranić, bo ustępuje pod naciskiem, by natychmiast powrócić i wypełnić każdą lukę. Bruce tłumaczył: wlej wodę do filiżanki, a stanie się filiżanką. Wlej ją do butelki, a stanie się butelką. Ta zdolność do totalnej adaptacji oznaczała, że w walce Bruce nie narzucał swojej woli rzeczywistości, lecz stawał się jej lustrzanym odbiciem, dopasowując się do przeciwnika w ułamku sekundy, by następnie go zniszczyć. Woda może płynąć łagodnie, omijając przeszkody, lub niszczyć z siłą tsunami, i taki właśnie miał być idealny wojownik. Ta koncepcja bezformia była przerażająca dla jego oponentów. Jak bowiem walczyć z kimś, kto nie przyjmuje żadnej stałej postawy? Jak przewidzieć ruch kogoś, kto nie działa według ustalonego wzorca, lecz reaguje żywo na każdą zmianę sytuacji? Bruce Lee stał się w walce nieuchwytny jak dym i twardy jak skała, w zależności od tego, czego wymagała chwila. Odbierał przeciwnikom poczucie bezpieczeństwa, bo nie dawał im żadnego punktu odniesienia. Walcząc z nim mieli wrażenie, że walczą z cieniem, który uderza z morderczą precyzją. Na głębszym psychologicznym poziomie bezformie oznaczało coś jeszcze ważniejszego – uwolnienie się od ego i strachu. Człowiek, który kurczowo trzyma się technik i planów, boi się nieznanego. Człowiek bez formy akceptuje nieznane jako naturalny stan rzeczy. Bruce Lee stał się w ten sposób lustrem dla swoich przeciwników. Kiedy stawali z nim twarzą w twarz, widzieli w jego pustce swoje własne lęki, swoje napięcie i swoją sztywność. To psychologiczne obnażenie sprawiało, że przegrywali walkę w swoich głowach, zanim jeszcze padł pierwszy cios. Bruce nie musiał ich zastraszać. Jego spokojna, adaptacyjna obecność sprawiała, że ich własna agresja obracała się przeciwko nim. To była esencja jego geniuszu. Zrozumienie, że w świecie pełnym zmiennych jedyną stałą jest zmiana. Sztywność to śmierć, czy to w walce, czy w życiu, czy w biznesie. Drzewo, które nie ugnie się na wietrze, pęknie podczas burzy. Trzcina, która poddaje się podmuchom, przetrwa nawałnicę. Bruce Lee nauczył nas, że prawdziwa siła nie polega na twardym oporze, ale na inteligentnej adaptacji. W tym sensie Jeet Kune Do stało się drogą do ostatecznej wolności. Wolności od strachu, od oczekiwań innych i od ograniczeń własnego umysłu. To była filozofia dla dojrzałego mężczyzny, który rozumie, że życie nie jest walką o to, by zawsze mieć rację, ale o to, by przetrwać i zwyciężyć, zachowując przy tym wewnętrzny spokój.
Kiedy Bruce Lee zademonstrował światu swoje słynne jednocalowe uderzenie, One Inch Punch, publiczność zamarła w niedowierzaniu. Widzieli człowieka, który z dystansu niespełna 3 centymetrów potrafił posłać potężnego mężczyznę na drugi koniec pomieszczenia. Dla laika wyglądało to na czarną magię lub tajemną energię chi, ale dla Bruce'a była to czysta bezwzględna fizyka i triumf biomechanicznej optymalizacji. To uderzenie było fizyczną manifestacją jego nowej filozofii. Maksimum efektu przy minimalnym nakładzie środków. Bruce nie potrzebował zamachu, nie potrzebował teatralnych gestów ani krzyku. Zrozumiał, że prawdziwa siła nie bierze się z wielkości mięśni, ale z perfekcyjnej synchronizacji całego ciała. Od palca u stopy, przez biodra, aż po knykcie, w jednym eksplozywnym ułamku sekundy. To była lekcja pokory dla wszystkich, którzy wierzyli, że w walce liczy się ilość poznanych trików. Tutaj dochodzimy do fundamentalnej zasady, która kierowała życiem Lee. Odrzuć to, co zbędne. Bruce traktował sztukę walki, jak rzeźbiarz traktuje blok granitu. Nie doklejał do niego kolejnych warstw gliny. Zamiast tego bezlitośnie odłupywał wszystko, co nie było istotą dzieła, aż pozostała tylko naga, doskonała prawda. W świecie, który obsesyjnie dodaje więcej technik, więcej sprzętu, więcej zasad, on szedł pod prąd, redukując wszystko do absolutnego minimum. Uważał, że każdy ruch, który nie służy bezpośrednio celowi, jest nie tylko stratą energii, ale śmiertelnym błędem, który daje przeciwnikowi czas na reakcję. Prostota w jego wykonaniu nie była jednak prostacka, była wyrafinowaną formą geniuszu, osiągalną tylko dla tych, którzy przeszli przez piekło treningu i zrozumieli, co naprawdę działa. Ta filozofia ma potężne przełożenie na życie każdego dojrzałego mężczyzny w dzisiejszych skomplikowanych czasach. Często dźwigamy na barkach zbyt wiele. Zbędne zobowiązania, materialne gadżety, toksyczne relacje i stare nawyki, które nas spowalniają. Bruce Lee uczy nas, że aby stać się szybszym, silniejszym i skuteczniejszym, czy to w walce, czy w życiu zawodowym, musimy nauczyć się sztuki redukcji. Musimy zrzucić ten balast. Siła nie leży w rozproszeniu uwagi na 1000 spraw, ale w laserowym skupieniu na tym, co kluczowe. Jak mawiał, nie obawiam się kogoś, kto ćwiczył 10 tysięcy kopnięć jeden raz, ale boję się tego, kto ćwiczył jedno kopnięcie 10 tysięcy razy. To właśnie ta głęboka koncentracja czyniła go tak niebezpiecznym. W starciu z Bruce'em nie musiałeś martwić się o setki fantazyjnych technik, których mógłby użyć. Musiałeś martwić się o to jedno proste uderzenie, które zostało wypolerowane do perfekcji przez lata morderczych treningów. To uderzenie pozbawione wahania i zbędnych ozdobników było w stanie zakończyć walkę natychmiast.
Prostota stała się jego ostateczną bronią, ponieważ była niemożliwa do przewidzenia i trudna do skontrowania. W świecie pełnym hałasu i chaosu Bruce Lee stał się ciszą przed burzą i samą burzą. Pokazał nam, że prawdziwe mistrzostwo nie polega na tym, ile potrafisz pokazać, ale na tym, jak wiele potrafisz odrzucić, by pozostać skutecznym. Gdy opadnie kurz po wszystkich filmowych pojedynkach, a legenda zostanie odarta z mitów, pozostaje naga prawda o sekrecie Bruce'a Lee. Nie była to magiczna technika przekazywana szeptem w klasztorach Shaolin. Jego ostatecznym sekretem była wolność. Wolność totalna i bezkompromisowa. Wolność od strachu przed przegraną. Wolność od sztywnych dogmatów tradycji i, co najważniejsze, wolność od ograniczeń własnego ego. Bruce zrozumiał, że w chwili, gdy przestajesz martwić się o to, jak wyglądasz w oczach innych i skupiasz się wyłącznie na tym, by wyrazić siebie szczerze i bezpośrednio, stajesz się potęgą, z którą nikt nie może wygrać. Jeet Kune Do nie było więc tylko systemem walki, było narzędziem do wyzwalania ludzkiego ducha z kajdan przeciętności. Dzisiaj, patrząc na współczesne mieszane sztuki walki, MMA, widzimy, że cały świat podąża ścieżką, którą on wytyczył samotnie pół wieku temu. Dana White, prezydent UFC, nazwał go ojcem MMA nie bez powodu. Bruce jako pierwszy miał odwagę powiedzieć głośno, że styl nie ma znaczenia. Liczy się tylko człowiek i jego zdolność do przetrwania. Przewidział przyszłość, w której bokserzy będą musieli umieć parter, a zapaśnicy będą musieli umieć kopać, ale jego wpływ wykracza daleko poza ring i oktagon. Stał się ikoną dla każdego, kto czuje, że nie pasuje do ustalonych ram, kto szuka własnej drogi wbrew opinii tłumu. Dla nas, dojrzałych mężczyzn, lekcja płynąca z życia małego smoka jest szczególnie cenna. Życie, podobnie jak walka, rzadko idzie zgodnie z planem. Uderza nas znienacka. Chorobą, utratą pracy, kryzysem rodzinnym. Bruce nauczył nas, że w takich momentach sztywny opór prowadzi do złamania. Prawdziwa męska siła to umiejętność przyjęcia ciosu, adaptacji do nowych warunków i płynnego przejścia do kontrataku. Być jak woda to nie znaczy być biernym, to znaczy być niepowstrzymaną siłą natury, która zawsze znajdzie drogę do celu, niezależnie od przeszkód. To jest właśnie jego nieśmiertelne dziedzictwo. Odwaga, by odrzucić schematy i żyć na własnych zasadach, stojąc twardo na ziemi, nawet gdy świat wokół nas się wali.
W świecie, który obsesyjnie próbuje nas zaszufladkować, nadać nam etykiety i zmusić do posłuszeństwa wobec przestarzałych reguł, lekcja Bruce'a Lee jest dziś głośniejsza i bardziej aktualna niż kiedykolwiek wcześniej. Nie chodziło mu wyłącznie o to, byśmy potrafili zadać perfekcyjny cios. Jego prawdziwym przesłaniem było to, byśmy przestali być niewolnikami własnych przyzwyczajeń i strachu przed zmianą. Wielu z nas, wchodząc w wiek dojrzały, zastyga. Stajemy się jak ten pęknięty stary dzban, twardy, ale kruchy, niezdolny do przyjęcia niczego nowego. Bruce Lee zostawił nam mapę, jak tego uniknąć. Pokazał, że elastyczność umysłu jest ważniejsza niż siła mięśni, a zdolność do adaptacji jest jedyną prawdziwą gwarancją przetrwania w nieprzewidywalnym świecie. Zadajcie sobie dziś pytanie, stojąc przed lustrem, czy w swoim życiu jesteście jak skała, która stawia opór każdemu problemowi, ryzykując pęknięcie, czy może jesteście jak woda, która potrafi opłynąć przeszkodę, znaleźć szczelinę i drążyć skałę tak długo, aż ta ustąpi? Prawdziwy wojownik to nie ten, kto szuka konfliktu, ale ten, kto potrafi przejść przez życie niepokonany, zachowując spokój ducha pośród chaosu. To jest właśnie sztuka walki bez walki w praktyce dnia codziennego. Jeśli ta podróż przez umysł legendy coś w was poruszyła, jeśli widzicie w filozofii Jeet Kune Do coś więcej niż tylko historię kina akcji, chciałbym usłyszeć wasz głos. Napiszcie w komentarzach poniżej, w jakiej sytuacji życiowej bycie jak woda pomogło wam przetrwać trudny moment. Wasze doświadczenie i mądrość są tym, co buduje tę społeczność. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, abyśmy mogli wspólnie odkrywać kolejne zapomniane prawdy o ludziach, którzy zmienili bieg historii. Pamiętajcie, styl to klatka, a prawda leży poza nią. Bądźcie bezkształtni, bądźcie wolni. Do zobaczenia w następnym rozdziale.